Mieszkał na ulicy, jeździł tramwajami w nocy, żeby było ciepło, to była zima. I przychodził często do jadłodajni, właściwie prawie codziennie. Mówi, że ta jego noga jest w takim stanie, że jak ktoś mu teraz nie pomoże, teraz w tym momencie, to tą nogę mu amputują.
Przy ulicy Łąkowej, gdy młody człowiek w deszczu podchodzi do mnie i krzyczy: siostro, błagam cię, pomóż mi pojednać się z Bogiem. Ulica jest moim domem, ja nie mam domu. I wówczas sobie uświadomiłam, że tacy ludzie, którzy już przechodzą taki krytyczny moment w swoim życiu, potrzebują konkretnego wsparcia. Nie tylko słowa, ale już konkretnego wsparcia. Miejsca, gdzie będzie mógł się wykąpać, wyspać w ciepłym łóżku i też zasiąść do stołu, by spożyć jak człowiek po ludzku jakikolwiek posiłek. I to właśnie stało się przyczyną, że zaczęłam mówić też przełożonym, że taki dom jest potrzebny, żeby nasza pomoc była bardziej owocna. Jesteśmy w Poznaniu przy ulicy Pokrzywno dwa. Tutaj sto lat posługiwały siostry Elżbietanki i po stu latach rozeznałyśmy, że ten dom jest bardzo potrzebny dla osób, które chcą wyjść z kryzysu bezdomności, z różnych uzależnień, ponieważ przy ulicy Łąkowej w Poznaniu, gdzie prowadzimy jadłodajnię, tam przychodzą różne osoby, właściwie wszyscy mieszkańcy obecnie przeszli przez jadłodajnię przy ulicy Łąkowej. I dlatego ten dom jest bardzo potrzebny dla tych osób, które chcą wrócić do społeczeństwa, chcą prowadzić takie normalne życie, jak prowadził przed uzależnieniem. I to jest bardzo ważne, żeby takie miejsce tworzyło przestrzeń pomocy takiej osobie i było wsparciem w powrocie do tego, czego marzy, do czego pragnie, swój, swój kącik, swoje jakieś tam biurko, chodzić na jakieś spotkania, do kina, czy też właśnie założyć rodzinę. Od razu wiedziałyśmy, że to ma być dom, a nie schronisko. Momentem zwrotnym stała się wojna na Ukrainie, ponieważ w tym domu wówczas mieszkały cztery osoby bezdomne, pozostałe miejsca były wolne. szóstego marca, pamiętam jak dzisiaj, przyjechały tutaj pod dom dwa samochody, wysiadają osoby, matki z małymi dziećmi na ręku.
Byłyśmy bardzo wzruszone. Ja pamiętam, tej nocy nie zmrużyłam oka, bo widziałam łzy tych ludzi, że ktoś otworzył im szeroko drzwi domu i że mogą spokojnie położyć swoje dzieci do łóżek, że mogą ich przytulić, że mogą ich nakarmić. I ten dom mieścił naprawdę prawie czterdzieści osób. To był ten moment całej siły, takiej całkowitej pomocy drugiemu człowiekowi, nie patrząc na wyznanie, nie patrząc na jakieś tam różne opcje, choćby nawet czy polityczne, czy cokolwiek, ale na człowieka. Przed domem stanął człowiek potrzebujący, potrzebujący pomocy i wsparcia.
No i ja mówię, dobra. Ja wiedziałam, że ja nie mam takiej <laughs> mocy jakiejś sprawczej, żeby, żeby gdzieś go pokierować. Nie wiedziałam za bardzo gdzie. Wiedziałam tylko, że tu jest dom i w razie czego jest dach nad głową dla tego człowieka. No ja mówię, Panie Boże i święty Józefie, <laughs> mówię, załatw mu coś i, i spraw, żeby siostra Józefa <laughs> zgodziła się go zabrać tutaj do domu. Nie zdążyłam jeszcze nic powiedzieć siostrze Józefie. Przychodzi siostra Józefa i mówi, zabieram go do domu w Pokrzywnie.
Dom jest przygotowany na dwadzieścia cztery osoby i siostra Bernadeta i siostra Rosalia są tutaj na stałe. Ja tutaj dojeżdżam, a zawsze jestem w środy. Nie chcemy tego domu przeładowywać tak, ponieważ chcemy stwarzać warunki domowe. Czerpimy przede wszystkim też ducha z naszych założycielek z tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku. To one niosły pomoc każdemu człowiekowi. Nie patrzyły na wyznanie, nie patrzyły na religię, nie patrzyły na opcje polityczne i my tą pomoc niesiemy dzisiaj. Dlatego też w naszym domu przebywają katolicy, też mamy osoby, które są wyznania muzułmańskiego, mamy też jednego protestanta. Są w przestrzeni wolności i poszanowania i pomagamy im jako tym, którzy potrzebują pomocy w danym momencie swojego życia.
Mieli różne życie. Spotkali się z taką pogardą. Menel, można kopnąć, okraść, mówię zakopać już tylko w worku, bo już bezimiennie na cmentarzu wrzucić. A tutaj próbują zobaczyć, że są ludźmi, takimi samymi jak każdy z nas, nie?
Mieszkańcy tego domu sami dbają o cały dom. Siostry tutaj mieszkające, siostra Bernadeta, siostra Rosaria, to właściwie one koordynują, one jakby Są, ale one nie robią za nich. Tak jak jeden z nich powiedział, mając czterdzieści jeden lat, po raz pierwszy w życiu nauczył się składać w szafie odzież. On nigdy tego nie robił. I to właśnie jest rola też sióstr, żeby ich wspierać, ale jednak całe utrzymanie tego domu, czystość i funkcjonowanie, to należy do mieszkańców.
Myślę, że dla naszych domowników, dla mieszkańców, y, którzy tutaj trafiają, najważniejsze jest relacje chyba ludzkie. Myślę, że takie ciepło i miłość po prostu, y, ale od wszystkich też, nie tylko od nas, że, że my jesteśmy tutaj kobietami i siostrami.
I chyba oni po prostu, oni szukają człowieczeństwa, nic więcej ci ludzie. Resztę sobie poradzą, bo mają głowę na karku. Takie czy inne myśli, takie czy inne zdolności. Tylko żeby wiedzieli, że są, że są naprawdę ludźmi godnymi, tak jak każdy inny, nie? Który tak samo wygląda, ma ręce, nogi, tak samo strój nosi, nie? Bo to są ludzie najbardziej wrażliwi.
Osoby, które mieszkają w tym domu, już nie nazywamy ich osobami bezdomnymi, tylko nadziejowcami, ponieważ niosą w sobie nadzieję, że kiedyś wynajmą sobie mieszkanie i zaczną razem funkcjonować w społeczeństwie z innymi ludźmi.
Często jak ktoś mnie pyta, a co tam się robi, a z kim mieszka, a kto tam mieszka, no nie mówię osoby bezdomne, no bo oni już nie są bezdomni. Oni już sami tak siebie nie określają jako osoby bezdomne, bo, no bo oni mają dom, bo to jest dom świętego Józefa.